To, że nasz rozwój cywilizacyjny, techniczny poszedł zbyt szybko niż rozwój duchowy, że wyprzedził on rozwój duchowy i teraz jesteśmy w bardzo niebezpiecznym okresie, szczególnie od momentu, kiedy poznaliśmy tajemnicę broni atomowej i możemy dokonać samodestrukcji naszego świata. I jak gdyby cała ich praca, o tym właśnie mówi Meier, to jest zachęcenie nas ludzi do tego, żebyśmy się zastanowili nad tym, co robimy, a żebyśmy zaczęli poszukać, poszukiwać wartości duchowych, żebyśmy odkryli, jakie prawa rządzą wszechświatem. Oni znowu, Plejadanie, twierdzą, że są to prawa kreacji, czyli wielkiej siły, wielkiej energii, która jest nieskończoną miłością. My to nazywamy Bogiem. I rzecz bardzo dziwna, paradoksalna, właśnie ci przybysze nie mówią o jakichś pojazdach kosmicznych, o jakichś osiągnięciach naukowych, tylko mówią po prostu o Bogu, o tym, że trzeba poszukiwać Go w swoim życiu, że trzeba się rozwijać duchowo, zaś technika to jest coś, co przychodzi wraz z tym rozwojem duchowym i jest rzeczą najmniej ważną w życiu każdego człowieka. A mówiąc o życiu ludzi i o swoim, mówią na przykład rzeczy tak ciekawe jak to, że istnieje coś takiego jak reinkarnacja, żeby ludzie mieli czas, mieli możliwości, ażeby w którymś tam momencie osiągnąć doskonałość.
Tak, przedstawiłeś w tych przed chwilą przekaz jakby duchowy, który, <laughs> o którym mówi Meier. Nie wiadomo, czy to jest prawda, ale w każdym razie tak to prezentuje Meier. Natomiast zadzwonił do nas słuchacz z bardzo ciekawym pytaniem, jak daleko są te Plejady oddalone od Ziemi i w jaki sposób oni przebywają tę odległość, skoro my wiemy, że no, nieprzekraczalna jest prędkość światła. Tak przynajmniej zakłada nasza nauka.
No tu trzeba by, tu trzeba by powiedzieć o ich statkach.
I właśnie. Za chwilę powiem o ich statkach, natomiast ja jeszcze przypomnę, gdzie leżą Plejady. Otóż gwiazdy, gromada gwiazd zwanych Plejadami jest w gwiazdozbiorze Byka i jest oddalona od Ziemi około pięćset lat.
Jest to niewyobrażalne i niemożliwe do osiągnięcia.
I wydaje się to w zasadzie już takim argumentem za tym, że to wszystko, co prezentujemy, jest zupełną bzdurą. Natomiast bardzo ciekawymi osiągnięciami może się pochwalić ostatnio fizyka teoretyczna. My o tym zrobimy program. W tej chwili przygotowujemy się do tego programu, bo jest to naprawdę ogromnie czasochłonna i ogromnie poważna sprawa, bo yy, osiągnięcia fizyki teoretycznej mówią, że można otwierać tak zwane tunele czasoprzestrzenne. O tym mówił Meier, co ciekawe.
Ale to może za chwilę o tym powiemy troszkę więcej. A teraz moglibyśmy posłuchać właśnie o tych statkach, które widzieli i Szwajcarzy, sąsiedzi Meiera, i my mamy je na swoich zdjęciach przed nami.
Posłuchajmy, co o nich mówi Meier.
Plejadanie opanowali budowę statków kosmicznych do absolutnej perfekcji. Ich technologia dla ziemskich naukowców jest na pograniczu magii. Pojazdy przez nich używane mają najczęściej kształt kuli lub talerza. Nie jest to przypadkowe i jest związane z napędem wykorzystującym pole grawitacyjne. Najczęściej używane są tak zwane statki promienne. Mają one dyskoidalny kształt i średnicę od siedmiu do dwudziestu jeden metrów. Statek siedmiometrowy mieści trzy osoby, w skład załogi wchodzi jeden pilot. Materiał, z którego wykonana jest powłoka, to stop miedzi, niklu i srebra z dodatkiem złota. Procedura budowy kadłuba statku jest siedmioetapowa. Dzięki temu stop uzyskuje strukturę kryształu. Statek może służyć do podróży międzygwiezdnych i jest w stanie wchodzić w hiperprzestrzeń. Porusza się bezszelestnie. Wyposażony jest w szereg ekranów ochronnych, które wytwarzają wokół statku pole nieznane na Ziemi. Dzięki temu statki promienne są niewidoczne i niewykrywalne przez ziemskie radary. Oprócz tego mają specjalne wyposażenie, o którym się nie śniło nawet największym fantastom. I tak statki Plejadan potrafią analizować fale, które wysyła ludzki mózg. Paralizator drgań może zablokować dowolne urządzenie techniczne znajdujące się w pobliżu statku. Statek posiada także urządzenie teleportujące, umożliwiające przenoszenie członków załogi do dowolnie wybranego miejsca w pobliżu pojazdu. Na Ziemi Plejadanie posiadają trzy bazy, w których są stacjonowane ich pojazdy. Jedna z baz jest pod lodami bieguna północnego. W niej znajduje się olbrzymi statek matka o średnicy kilkuset metrów. Oprócz pojazdów załogowych wokół Ziemi krążą sondy telemetryczne, które są często brane przez ludzi za tak zwane U F O. Są to jedynie automaty dokonujące pomiarów. Po ziemskiej orbicie porusza się kilka tysięcy takich obiektów. Każdy z nich jest otoczony polem ochronnym, co uniemożliwia ich wykrycie. Jeżeli chodzi o niezawodność, to urządzenia Plejadan po prostu się nie psują. Plejadanie twierdzą, że ludzie także kiedyś dojdą w technice do takiej perfekcji. Potrzeba jednak na to kilkunastu tysięcy lat.
Nautilus Radia Z.
A w nim mówimy o nieprawdopodobnym przypadku człowieka, który utrzymuje, że ma kontakt z obcą cywilizacją. Ja tylko zapowiem pewną sensację. Za chwilę wyemitujemy dźwięk, który rzekomo wydają statki Plejadan, który uzyskaliśmy od Meiera. Słuchacie Nautilusa Radia Z. Przypominam, że dzisiaj mówimy o Billy Meierze, człowieku, który twierdzi, że ma kontakt z obcą cywilizacją. Zadzwonił do nas słuchacz z pytaniem, dlaczego oni się nie kontaktują z nami, to znaczy dlaczego akurat z Billy Meierem.
No właśnie, to jest ciekawe pytanie. Ja też na ten temat trochę się zastanawiałem. Dlaczego tak jest? Czy Billy, mówiąc wyjaśnienia Plejadan, ma rację, czy mają rację Plejadanie? Ale kiedy się posłucha ich wyjaśnień, że to nie ma sensu, ponieważ ludzie są do tego nieprzygotowani, bo chcieliby zdobyć tą technikę, która dla nas jest prawie magiczna, przystosować ją do celów wojskowych, że to by rodziło taką pokusę, a poza tym, no jak gdyby nie masz sensu, ponieważ nie dorośliśmy mentalnie, to jak włączam telewizor i widzę te wszystkie relacje z zamachów terrorystycznych, z wojen różnych regionalnych, to dochodzę do wniosku, że chyba taka jest smutna prawda.
Jeżeli to, co mówi Meier, jest oczywiście prawdą.
Oczywiście, oczywiście.
Natomiast słuchacz był też ciekaw, dlaczego akurat Meier? Czy to jest przypadek, że akurat Billy Meier doznał tego zaszczytu spotykania się z Plejadanami?
No sam Meier, jak pamiętam, nam to tłumaczył w ten sposób, że on był jednym z wielu, którym to zaproponowano, ale jedynym, który się na to zgodził.
Natomiast powiedzmy, że nie jest jedyną osobą na świecie, która twierdzi, że miała kontakt i ma kontakt z Plejadanami.
I która to osoba jest, no można powiedzieć, w miarę wiarygodna, ponieważ te wszystkie materiały, zdjęcia, filmy, dowody pośrednie, no jak gdyby w jakiś sposób go uwiarygadniają. No nie możemy powiedzieć, że to jest oszust.
Jest jeszcze na pewno taka jedna osoba w Peru. Nawet myślimy o tym, żeby kiedyś być może, być może odwiedzić właśnie tę osobę. Wyjazd do Peru no, jest troszeczkę bardziej skomplikowany niż wyjazd do Szwajcarii, ale w Nautilusie Radia Z wszystko jest możliwe, także być może kiedyś nam się tam uda dotrzeć. Natomiast jeszcze jest jedno pytanie od naszych słuchaczy. No w jaki sposób te statki pokonują tę odległość? Bo to jednak
I tutaj znowu trafiamy na wyjaśnienie Meiera, które otrzymał od Plejadan. I to wyjaśnienie jest także jak gdyby dowodem, że ten człowiek w jakimś stopniu jest wiarygodny, ponieważ to wyjaśnienie on udzielił w latach siedemdziesiątych. Powiedział, że istnieje coś takiego jak hiperprzestrzeń, że te statki poruszają się w hiperprzestrzeni, wchodząc w inny wymiar i dzięki temu pokonanie setek lat świetlnych zajmuje im dosłownie kilka sekund, czas, który jest niemierzalny, bo jest nieistotny. I wydawało się to wielką bajką, dopóki na początku lat dziewięćdziesiątych w kilku znanych uniwersytetach zajmujących się fizyką teoretyczną nie powstały hipotezy właśnie mówiące, że coś takiego jak hiperprzestrzeń istnieje i że prawdopodobnie gdybyśmy opanowali technikę pozwalającą nam na wytworzenie olbrzymich energii, moglibyśmy tą hiperprzestrzeń rozwinąć i przejść przez nią w tunel czasoprzestrzenny, który by nas mógł zaprowadzić wszędzie tam, gdzie byśmy chcieli w ułamku sekundy.
jest to na, na tyle niezwykłe, że poświęcimy temu zagadnieniu odrębny program. Jak mówię, cały czas się do tego przygotowujemy. Było też kolejne pytanie naszego słuchacza. No, czy na przykład my moglibyśmy rozmawiać z Plejadanami? Czy nasz słuchacz mógłby się z nimi spotkać i mógłby normalnie z nimi rozmawiać?
No, z tego, co Meier mówi, wynika, że on i kilku jeszcze ludzi może się, się spotykać z nimi bezpośrednio, ponieważ każdy człowiek emituje swego rodzaju fale, wibracje. I nasze wibracje, z tego co mówi Meier, są na tyle prymitywne, w takim sensie, no, że są one jak gdyby chaotyczne, że mogłyby w sposób negatywny oddziaływać na nich jako na osoby bardziej pod względem duchowym rozwinięte, dlatego mogą się spotykać tylko z osobami w jakiś sposób do tego przygotowanymi.
Zapowiadaliśmy sensację, to znaczy wyemitowanie dźwięku, który wydają statki Plejada. Nie możemy zaprezentować zdjęć, które mamy przed sobą. Są one bardzo wyraźne, niezwykłe. Oczywiście to może być fotomontaż. Tego wykluczyć absolutnie nie można.
Chociaż dodajmy, że ci, którzy się tym zajmowali, badaniem tych zdjęć w sposób fachowy, stwierdzili, że jeżeli fotomontaż jest, nie można wykluczyć fotomontażu, to trzeba by powiedzieć, że zrobienie czegoś takiego kosztowałoby nie dziesiątki, a setki tysięcy dolarów.
Natomiast szczególnie w przypadku ym, zdjęć filmowych właśnie, bo tutaj chyba żeśmy o tym nie mówili, że Billy Meier nie tylko ma normalne zdjęcia, normalne fotografie, ale także ma filmy.
Filmy zrobione kamerą wideo.
Filmy, które prezentują statki, statki unoszące się nad lasem, statki, które unoszą się nad drogą, pod której poruszają się samochody. No, zdjęcia rzeczywiście są na bardzo dobrym poziomie. Jeżeli jest to trik, to jest to zna- trik znakomity.
No, trzeba byłoby też jakoś sensownie wyjaśnić, skąd farmer, człowiek prawie że bez wykształcenia, potrafił w latach siedemdziesiątych mówić o hiperprzestrzeni, skąd miał dane astronomiczne, które dopiero po kilku latach, kilkunastu zostały potwierdzone przez sondy kosmiczne wysłane przez NASA. To także trzeba byłoby jakoś sensownie wytłumaczyć.
No na przykład ja myślałem o tym, może tu jest jakaś grupa ludzi, którzy opracowywali to oszustwo, no żeby... W zasadzie po co to nie wiadomo, bo raczej na tym się Meier nie wzbogacił. No ale powróćmy na chwilę do tego, co zapowiadaliśmy, czyli do dźwięku statku Plejada. Oni podobno, tak Meier twierdzi, robili prezentację dla niego i dla jego znajomych i wtedy można było nagrać dosyć dziwny dźwięk. My tego oczywiście dźwięku nie nagraliśmy, odegraliśmy to z kasety, ale posłuchajmy. Tak, ten dźwięk jest, ten dźwięk jest bardzo niezwykły, z tym, że można założyć, że został wytworzony przez obecne syntezatory.
No właśnie, Gary Kinder w swoich latach świetlnych, opisując sprawdzanie Billy Meiera na wszystkie możliwe sposoby, czy mówi on prawdę, czy nie dopuścił się jakiegoś oszustwa, przeprowadził także badanie tego dźwięku, profesjonalne badanie, i stwierdził, że oczywiście w ziemskich warunkach można syntezować tego rodzaju dźwięk, tylko że można go syntezować w dwóch albo trzech laboratoriach na Ziemi. Więcej takich studiów, gdzie jest to możliwe, nie ma.
Tak, to były lata siedemdziesiąte, przypomnijmy.
Lata siedemdziesiąte, tak, i że coś takiego kosztowałoby koszmarne pieniądze.
No więc pytanie jest, jeżeli nawet byłoby to oszustwo, skąd taki człowiek wziąłby takie pieniądze? I jeżeli nie on, to jacy ludzie i po co wydaliby taką masę pieniędzy na to, żeby stworzyć z jakiegoś farmera łącznika obcej cywilizacji?
Tutaj dzwonili do nas słuchacze, mieliśmy wiele telefonów z pytaniem, czy to nie jest sekta, czy tam nie ma kolejnego wielkiego proroka, który nagle się objawił i nagle przekazuje swój wielki przekaz.
Myślę, że na początku audycji, mówiąc właśnie o naszych trudnościach, że nie mogliśmy nagrać Billy Meiera, bo on nie udziela żadnych wywiadów. Schował się przed prasą, bo powiedział, że jego misja polegała na tym, żeby ten przekaz, tą informację przekazać ludziom, żeby mogli się dowiedzieć, mogli pewne sprawy przemyśleć, a nie po to, żeby zdobywać popularność. To raz. Dwa, no, dostaliśmy pewne ulotki tam na miejscu, materiały, nie zapłaciliśmy za to nic. Nie widać tam...
My specjalnie zresztą oferowaliśmy pieniądze, żeby, żeby sprawdzić, czy...
Tak, tak, tak. Chcieliśmy jej przekupić w jakiś sposób, żeby zapłacić za ten wywiad, tak.
Tak, wiarygodność sprawdzić.
No, a tu się okazało, że ani zbytnio pieniędzy nie chcą, ani udzielać wywiadów. Okolica prawie że bezludna, poza tą farmą jeszcze trzy chałupy i same góry, lasy i pustka. Nikogo tam nie ma, nie widać jakichś tłumów, pielgrzymek, czyli raczej sekciarstwo odpada, bo sektę się zakłada, żeby zdobyć popularność, sławę, pieniądze, a tutaj wszystkie działania są wprost przeciwne.
Tak, bardzo dziwny przypadek. A jeszcze jeden słuchacz zadzwonił z pytaniem, czy Meier ostrzega ludzkość przed czymś, czy co, co mówi Meier na temat tego, co mówią Plejadanie.
No właśnie, to jest dość ciekawe, ponieważ mówił to on w latach siedemdziesiątych. Poza oczywiście tym przekazem duchowym o tym, że trzeba się zainteresować sprawami naszego rozwoju duchowego, a nie takiej materialnej cywilizacji, mówił o zagrożeniach, które istnieją tu na Ziemi. Mówił o przeludnieniu. Jak słyszeliśmy, na tej planecie R mieszka pięćset milionów ludzi. Na Ziemi to jest kilka miliardów, a więc potworne przeludnienie, które niesie za sobą wyeksploatowywanie bogactw naturalnych, niszczenie ekosystemu naszej planety. <clears throat> Mówił także o niszczeniu warstwy ozonowej, które także ma bardzo niebezpieczne następstwa. Mówił także o próbach atomowych, o tym, że szczególne zaniepokojenie istnieje od czasu, kiedy rozpoczęliśmy badania nad bronią atomową i zaczęliśmy jej używać, ponieważ narusza ona magnetyzm Ziemi, a konsekwencją tego, jak mówi Meier, jest przesuwanie się biegunów magnetycznych Ziemi i yy, Plejadanie powiedzieli Meierowi, on tak właśnie twierdzi, że za około tysiąc lat biegun północny będzie się znajdował w okolicy Mekki w Arabii Saudyjskiej, co oczywiście wiemy, jakie Niesie ze sobą olbrzymie zmiany klimatyczne na Ziemi.
Mam nadzieję, że nasi słuchacze wyrobili sobie jakiś pogląd na tę sprawę. Ja przyznam się szczerze, nie wiem do końca, co o tym myśleć.
Choć byliśmy na miejscu, staraliśmy się dokładnie zbadać.
Choć byliśmy na miejscu. Strasznie staraliśmy się przedstawić to w miarę wiarygodnie. Być może nam się udało. Dziękujemy za wszystkie listy, które piszecie do nas. Przypominamy nasz adres: ulica Piękna sześćdziesiąt sześć A zero zero sześćset siedemdziesiąt dwa Warszawa i zapraszamy za tydzień jak zwykle Nautilus Radia Z.